Stadion przy szkole podstawowej nr 1 w Barczewie areną piłkarskich zmagań w szczytnym celu.
Wspieramy małą Amelkę, która cierpi na bardzo skomplikowaną chorobę serca i musimy uzbierać środki, które pozwolą jej na operację w Bostonie, w Stanach Zjednoczonych. Zatem no, tu połączyło nas ludzi z różnych środowisk, można wręcz powiedzieć, do tego, żeby wspierać, żeby no, w takim sportowym wydaniu, sportowym duchu szukać środków na to, aby udało się ten wyjazd i tę operację sfinansować.
30 lipca stanęły naprzeciw siebie dwie drużyny. Pisa Primavera Barczewo kontra Warmińsko-Mazurski Związek Piłki Nożnej i Przyjaciele.
W Pucharze Polski wylosowaliśmy drużynę Warmińsko-Mazurskiego Związku Piłki Nożnej Przyjaciele i tak wspólnie stwierdziliśmy, że przygotujemy taki piknik piłkarski całodniowy. Dwie drużyny zagrały.
Przed głównymi emocjami piłkarskimi rywalizacja toczyła się między drugą drużyną Pisy a drużyną Wielkich Serc. Wygrali gospodarze, a kiedy sportowe emocje opadły, rozpoczęły się nie mniej ekscytujące licytacje dla chorej Amelki. Wylicytować można było m.in. koszulki piłkarskie Kuby Błaszczykowskiego, meble czy wystawiony przez wojewodę warmińsko-mazurskiego obraz z wizerunkiem Mikołaja Kopernika. Wynik aukcji ponad 9 tysięcy złotych.
Zbieramy na operację córki w Bostonie, na którą mamy kwalifikację. Na pierwszą operację córka potrzebuje prawie 1 400 000.
I sędzia zakończył drugą połowę meczu pomiędzy Pisą Primavera 2 a drużyną Wielkich Serc.
A ogólnie kwalifikację ma na dwie operacje, że musi przejść po prostu dwie operacje, żeby tak w pełni już wyzdrowieć i funkcjonować jak zdrowe dziecko.
Po zaciętej walce mecz zakończony wynikiem.
Do tej pory na pomoc 3,5-letniej dziewczynce udało się uzbierać około 450 tysięcy złotych.
Dobrze to wygląda i tak dalej, tylko żeby trzymać i po prostu więcej takich imprez, tak?
Gdy mam czas, to zawsze gdzieś tam próbuję korzystać z takich rzeczy, wspierać. Uczę tego dzieci i mam nadzieję, że będą też to kontynuować.
Wspieramy całym sercem takie akcje, uwielbiamy takie akcje. Polecamy wszystkim.
Warto się angażować.
Oczywiście, warto się angażować, warto pomagać.
Tu liczy się każdy grosz, a swoją cegiełkę na szczytny cel dorzuciły też panie z koła gospodyń wiejskich z Wipsowa.
I dzisiaj już od godziny 4 ciężko pracowałyśmy, żeby była zupka gorąca rano gotowana, żeby były placki ziemniaczane rano tarte, ponieważ musi to być świeże i smaczne.
Kilka minut po godzinie 13 na murawie zameldowały się ekipy Pisy Primavery i Warmińsko-Mazurskiego Związku Piłki Nożnej z Przyjaciółmi. W drużynie gości zawodnicy z różnych, bywa że zwaśnionych opcji politycznych, grali zgodnie do jednej bramki.
Najważniejszy jest tutaj cel i myślę, że osoby, wrażliwe osoby, którym dobro drugiego człowieka, któremu dobro dziecka w tym przypadku leży na sercu, potrafią Oddzielić kwestie polityczne czy kwestie związane z poglądami od tego, co w życiu jest najważniejsze, czyli zdrowie i życie.
Chorą dziewczynkę można wesprzeć m.in. na stronie nadziejadladzieci.pl/Amelia Banaszek.